Psalm 116. Miłuję Pana, bo słucha głosu mego, błagania mojego, albowiem skłonił ucho swoje ku mnie. Dlatego chcę Go wzywać przez całe życie swoje. Omotały mię były więzy śmierci, uciśnienia piekielne opadły mię, spotkałem ucisk i żałość. Wtedy wezwałem imienia Pańskiego. O Panie, wybaw duszę moją. Łaskawy i sprawiedliwy jest Pan i Bóg nasz jest miłosierny. Pan chroni prostodusznych. Byłem nędzny, a On wybawił mię. Wróć się, duszo moja, do spokoju swego, albowiem Pan dobrze ci uczynił. Albowiem wybawiłeś duszę moją od śmierci, oczy moje od łez, nogę moją od upadku. Będę chodził przed Panem w krainie żyjących. Wierzę, dlatego mówię, ale byłem bardzo upokorzony. Rzekłem w trwodze swojej, wszyscy ludzie są kłamcy. Jak odpłacę Panu za wszystkie dobrodziejstwa Jego mnie okazane? Kielich zbawienia wezmę i wzywać będę imienia Pańskiego. Ślubowania moje oddam Panu, tak, w obecności wszystkiego ludu Jego. Cenna jest w oczach Pańskich śmierć pobożnych Jego. O Panie, ja przecież jestem sługą Twoim, jestem sługą Twoim, synem służebnicy Twojej, rozwiązałeś więzy moje. Tobie ofiaruję ofiary chwały i wzywał będę imienia Pańskiego. Ślubowania moje oddam Panu, tak, w obecności wszystkiego ludu Jego. W przedsionkach domu Pańskiego, w pośrodku Ciebie, Jerozolimo. Hallelujah.